Witam wszystkich. Tylny błotnik, no i jak widzicie rdza. Większość z Was zna ten temat. Nie jeden oddawał samochód w ręce blacharza w celu naprawy takiego elementu. Odbieraliście samochód polakierowany z pięknie lśniącym, wypolerowanym lakierem. Byliście zadowoleni. I w tym właśnie problem, ponieważ wielu z Was uważa, że to ten świecący lakier jest oznaką dobrze wykonanej naprawy, a to jest nieprawda, co udowodnię Wam w kolejnych odcinkach. Pokażę Wam 10 odcinków. W każdym z odcinków wykonam tą naprawę na nowo, w coraz to lepszy sposób. Zaczniemy oczywiście od fuszerek, skończymy na profesjonalnych naprawach. Dokładnie Wam w każdym odcinku powiem, czy to jest fuszerka, czy to już jakaś, powiedzmy, lepsza, akceptowalna metoda, czy już jest to profesjonalna metoda. Wszystko Wam dokładnie wytłumaczę jak przedszkolakom. I co najważniejsze, każdą metodę zakończę w białym podkładzie i ten biały podkład udowodni Wam, że i fuszerka, i profesjonalna naprawa tak naprawdę w podkładzie, w lakierze wygląda tak samo. No i wiadomo, ten biały podkład jest takim jak gdyby odnośnikiem do tego waszego lakieru, który po naprawie tak chwalicie, nie wiedząc, co tak naprawdę kryje się pod nim. Ok. <clears throat> Zapraszam na pierwszy odcinek, będzie ciekawie, przed nami 10 odcinków, jedziemy z tym.